Dzisiaj sztuczkę zwaną sztuczką trzech złodziei. Mamy tu czterech złodziei w postaci królów. Mamy. Mamy też cztery banki. Mamy też, znaczy, dwa posterunki, które chronią jednego banku policji. Nasi złodzieje przebywają na jednym z posterunków. Wszystkich czterech. Ale wszystkich ich czterech wymyka się i atakują na bank. Raz, dwa, trzy, cztery. Policja jest chytra, więc ich otoczyła. Ale oni byli jeszcze chytrzy i przebrali się za policjantów. I oto wytłumaczenie tej sztuczki. Po prostu najpierw, zanim zaczynamy pokazywać tą sztuczkę, musimy wziąć sobie czterech łotrów, obojętnie jakie to karty, a pod nie dajemy też cztery obojętnie jakie karty. No i wkładamy tak. Kiedy pokazujemy, że mamy tu czterech łotrów, to nie pokazujemy, że mamy tam inne cztery karty. Tutaj są obojętnie jakie karty, bo trzy kubki. Są tu obojętnie jakie karty. Tutaj tak je kładziemy, żeby prawdziwi łotrowie byli pod spodem, a cztery zwykłe karty były na samej górze. Kiedy te zwykłe nasze cztery karty, nie pokazujemy tego, że to są inne karty, atakują na bank i otaczają je te, to wtedy te pod spodem muszą być tutaj. I oto wyjaśnienie tej prostej sztuczki. Dla YouTube'a kamerował Shell, a pokazywał Wam daxIner. Dziękuję.